Prace na radomskim lotnisku ruszyły pełną parą.
Tempo naprawdę w tej chwili jest imponujące. Wykonaliśmy podbudowę pod płytę fundamentową. Ta płyta właśnie jest wylewana. Będzie także układany w najbliższym czasie dach. Przypomnę, że już 1/4 tego dachu jest. Zostanie położona pozostała część, oczywiście razem z warstwą izolacyjną, papą, ze wszystkimi instalacjami na dachu, łącznie z klimatyzacją.
Jak mówi rzecznik portu lotniczego, jeszcze w maju układane będą płyty elewacyjne oraz nowe elementy konstrukcyjne, które nieco zmienią bryłę budynku. Już wkrótce rozpoczną się także prace wewnątrz terminala, m.in. budowa ścianek działowych. Okazuje się, że radomskie lotnisko ma jedne z najlepszych warunków atmosferycznych. Praktycznie przez cały rok loty z naszego portu będą mogły odbywać się bez problemów.
Radomskie lotnisko jest jednym z dwóch lotnisk, które ma prawie cały rok ze świetnymi warunkami do startów i lądowań, operacji lotniczych. Mamy raport Polskiej Akademii Nauk, który jednoznacznie wskazuje, że spośród 5 mazowieckich lotnisk Radom ma najlepsze warunki.